Jesteśmy po spotkaniu Energia Chacarita. Zespół Pawła Mańka wygrywa to spotkanie 7-2. Witaj, Paweł.
Witam.
No, powrót na boiska Chacarity jest taki znakomity. Tydzień temu nie graliście, co prawda, bo kontuzje was uniemożliwiły tą grę, ale dzisiaj wiele osób się pojawiło na boisku i wygraliście to spotkanie.
Tak jest, no tydzień temu nie mogliśmy zagrać. Dzisiaj udało się zebrać te osoby, które docelowo mają być w drużynie. No i gra od razu wyglądała zupełnie inaczej, większa przyjemność z gry, no i zwycięstwo zdecydowane, więc na pewno jesteśmy zadowoleni. No i do końca sezonu myślę, że będzie tylko lepiej, tylko żeby dopisywała tutaj obecność wszystkich zawodników i będzie na pewno dobrze.
No to jest powrót po latach, bo Chacarita grała już u nas w Lidze Fanów, teraz ten skład jest mocniejszy?
Myślę, że mocniejszy jeszcze na pewno jedna osoba, która też wcześniej grała, ma kontuzję, dojdzie, więc też to będzie wzmocnienie. I myślę, że no tutaj tą trzecią ligę postaramy się wygrać, no i w przyszłym sezonie będzie liga wyżej, żeby cały czas iść, iść, iść do przodu.
No ty jesteś takim zawodnikiem, który na pewno się wyróżnia. Kojarzymy cię chociażby z meczy chłopców z Brudna, którzy tutaj zakończyli u nas swoją grę. Powiedz mi w kontekście naszej reprezentacji, bo wiemy, że masz doświadczenie z dużego boiska. Chciałbyś w takim projekcie brać udział, bo wczoraj była taka pierwsza sesja treningowa. Ogłoszony został trener, którym jest Michał Prażuch. Czy jesteś zainteresowany takim projektem?
Znaczy no tutaj przed meczem już rozmawiałem z Rafałem i właśnie zapytał się, czy byłbym chętny. Ja powiedziałem, że jak najbardziej, żeby dawał znać, kiedy jest trening i jak najbardziej jestem chętny, bo no, na dużym boisku też grałem parę lat i chętnie jeszcze się poruszam i na dużym. Nie widzę problemu.
No jesteś na tyle wszechstronnym zawodnikiem, że oprócz gry w szóstkach na dużym boisku, to także futsal. Grasz w drugiej lidze w Podkowie Leśnej, tak, w drużynie. Jak tam, powiedz całą nazwę tej drużyny, jak wam idzie w ogóle?
Znaczy tak, no cała nazwa drużyny to Podkowa Teqball Club. Założona została rok temu. Pierwszy rok był taki bardziej na przetarcie, żebyśmy wiedzieli, jak to się je wszystko. No i w tym sezonie na pewno ambicje są takie, żeby spróbować awansować. Ekipę mamy naprawdę fajnych chłopaków, takich z charakterem i z dużymi umiejętnościami, więc myślę, że jest duża szansa. No i zobaczymy, sezon zaczyna się za miesiąc i na pewno będziemy walczyć o to, żeby awansować o ligę wyżej już do pierwszej ligi, gdzie na pewno gra będzie jeszcze fajniejsza, no bo to już drużyny z całej Polski, więc no rywalizacja będzie na pewno na wyższym poziomie.
To dzięki serdeczne, życzę sukcesów na małym, dużym i na parkiecie.
Dziękuję bardzo i zdrowia.
No i zdrowia.